Ok. Pozycja boczna ustalona. Tak powinna wyglądać. Co ona mi daje? To, że mi się nie przewróci na boki. To, że ma udrożnione drogi oddechowe, to o czym koleżanka mówiła, czyli ma swobodę oddechu, bo od czego nam udrożnione drogi oddechowe? Spróbujcie wziąć głęboki oddech, podczas gdy macie brodę przyłożoną do klatki piersiowej. Tylko wszystkich o to proszę. Broda do klatki piersiowej, głęboki oddech. Lipa. Odchylcie sobie głowy do tyłu, głęboki oddech. To zobaczcie, że u osoby nieprzytomnej jeszcze trudniej by się oddychało, bo wy świadomie bierzecie oddech, ona nieświadomie, tak? Super. I co więcej, klatka piersiowa nie jest uciśnięta, czyli też jest swoboda oddechu. Kolego, poproszę jeszcze raz, połóż się z powrotem, tak jak byłeś na początku. Dobra, krok po kroku i dlaczego. Pierwsza rzecz, układamy rękę w ten sposób, na tak zwane hello. Zawsze na początku wypada się przywitać, nie? A tak naprawdę to ona po prostu nie będzie nam przeszkadzała. Druga rzecz. Spokojnie. Bądź wiotki, spokojnie. Noga w ten sposób, podgięta w kolanie i możemy sobie drugą nogę, stopę przyklepać, tak? Co to nam daje, jak myślicie?
No mamy jakby możliwość, żeby go odtegować w bok, nie?
On jest w jednej linii, jak go przewrócimy, to ten nie będzie miał nogi gdzieś tam z przodu czy z tyłu.
Przede wszystkim wykonujemy tutaj dźwignię na ciężar ciała. Ja sobie dwoma palcami mogę go obrócić. Zobaczcie, naciskam kolano i całe ciało już podąża dalej, tak? I dzięki temu nawet małe dziecko takiego wzrostu tamtego kolegę spokojnie na bok by przewróciło. Naprawdę. Tak, kolegę. <laughs> Spokojnie. Testowane małe dziecko, sześcioletnia dziewczynka, chudzinka ze 20 kilo, przewróciła na bok kumpla, który miał 2 metry 5 cm i 120 kilo. Spokojnie. Więc to jest bardzo ważna rzecz, bo inaczej jakbyśmy chcieli przeciągać z tej strony, to o wiele więcej wysiłku my na to poświęcimy, tak? Biorę drugą rękę, przykładam sobie do policzka. W ten sposób, częścią wierzchnią dłoni, zaraz powiem dlaczego. Zobaczcie ten obrót. Widzicie? Dwoma palcami go obróciłem bez problemu. Część wierzchnia dłoni, dlaczego? Bo jeżeli zdarzy mu się zwymiotować, to nie zwymiotuje w miseczkę z dłoni, tylko na wierzchnią część i to wszystko spłynie. Może się tak zdarzyć bardzo często. Na przykład, jeżeli by to był uraz głowy, straciłby przytomność i wstrząśnienie mózgu. Wymioty są jedną z oznak wstrząśnienia mózgu, tak?
Kolejna rzecz. Podginam kolano do góry, tak żeby jego noga w stawie biodrowym i kolanowym była pod kątem prostym. Dzięki temu on mi się nie sunie na klatkę piersiową. Jakby miał wyprostowane, no to jeden lekki ruch i leży mi na klatce piersiowej, tak? I odchylenie głowy do tyłu, udrożnienie dróg oddechowych. Oczywiście nie zostawiamy typa w tej sytuacji o tak o samego sobie, bo to, że ma oddech teraz, nie znaczy, że za 2 minuty będzie go nadal miał. To jest bardzo ważne. Kontrolujemy oddech możliwie często jak się da, nawet co 30 sekund. Pamiętajcie, że jest tak zwane 4 minuty życia. Od utraty oddechu u takiej osoby w ciągu 4 minut, to są takie minuty życia, że po tych 4 minutach zachodzą już nieodwracalne zmiany w mózgu. Może być upośledzona jakaś czynność sterowana przez mózg. Także mamy 4 minuty na to, żeby w razie czego przywrócić mu oddech, więc kontrolujemy w miarę często. Jak sami widzicie, co 2 minuty kontrola oddechu to była lipa. Tak? Najlepiej co 30 sekund. Jak jest zimno, okrywamy go czymś ciepłym, żeby się nie wychłodził, tak? I w tej sytuacji co robimy? Dzwonimy po pogotowie. No, aż dziwnie, że tylko kobiety mówią.